Halo, halo, cześć, witajcie, Tomasz z tej strony i witam ponownie w koszarach tradingu. W tym materiale skupimy się na tym, gdzie warto jest szukać okazji na rynku w 2024 roku, a mówiąc konkretniej w trzecim oraz czwartym kwartale tego roku. Do tej pory w tym roku mieliśmy sporo różnych trendów, sporo różnych okazji, gdzie można było naprawdę sporo zarobić. Był to m.in. trend AI, był to także trend związany z TON Blockchain, takie projekty jak chociażby Redo robiły po 300x czy nawet więcej, w zależności od tego, kto kiedy wchodził. Więc ogólnie rzecz biorąc, było sporo różnego rodzaju właśnie miejsc, trendów oraz okazji, na których można było zarobić. I w tym filmie chciałem skupić się właśnie na tym, gdzie tych okazji warto jest szukać w tych dwóch pozostałych kwartałach tego roku i po prostu gdzie one mogą się pojawiać, w jakich trendach, w jakich projektach, w jakich sieciach. Postaram się przedstawić Wam takich 5 moich spostrzeżeń, 5 miejsc, w których uważam, że właśnie mogą one się pojawić. Zanim do tego przejdziemy, to zapraszam Was jeszcze do mnie na moją grupkę na Telegramie, gdzie każdego dnia wrzucam informacje odnośnie tego, co robię na rynku, w jaki sposób postępuję, jak widzę obecną sytuację na rynku oraz jak planuję to rozgrywać. Jeżeli Was tam jeszcze nie ma, to link do Telegrama macie poniżej w opisie. A przechodząc sobie do pierwszego miejsca, w którym uważam, że warto jest szukać okazji, to zaczniemy sobie od Tona, a konkretniej rzecz ujmując od Telegrama. I chodzi mi tutaj o to, że w pewnym sensie Notcoin, który był takim pierwszym projektem, który był no taki bardzo, powiedzmy, mainstreamowy, był to projekt, który bardzo mocno wzrósł na przestrzeni czasu, który gdzieś tam dał sporo zarobić, szczególnie osobom, które gdzieś tam brały udział właśnie w całej tej zabawie od samego początku. To właśnie ten projekt zapoczątkował taką, powiedzmy, nową falę, nowy trend związany głównie właśnie z aplikacjami na Telegrama. Między innymi takim kolejnym projektem, który odniósł jeszcze większy sukces naprawdę, jest Hamster Kombat, który w tej chwili ma już na swoim Twitterze ponad pół miliona obserwujących, a jeżeli chodzi o taką całkowitą liczbę graczy, to jest to już ponad 250 milionów osób. I ten projekt, z tego co pamiętam, to pobił nawet rekord Guinnessa, jeżeli chodzi właśnie o to, jak szybko zebrał taką ilość użytkowników. No i tych aplikacji różnego rodzaju będzie pojawiało się na Tonie coraz więcej. I moim zdaniem jest to w tej chwili takie miejsce, w którym można szukać okazji na dwa różne sposoby. Pierwszym z nich jest oczywiście szukanie nowych projektów, wchodzenie w jakieś memecoiny, rozgrywanie sobie właśnie tego rynku w ten sposób, co oczywiście jest trudne, wymaga sporego doświadczenia oraz gdzieś tam większych umiejętności, ale właśnie takim drugim sposobem, który uważam, że warto jest rozważyć, szczególnie jeżeli jest się osobą, powiedzmy, bardziej początkującą i chciałoby się mieć ekspozycję właśnie na cały ten ekosystem, to jest właśnie szukanie różnego rodzaju nowych projektów, nowych aplikacji, które będą budowały się na Telegramie i po prostu wystawianie się właśnie na okazje między innymi związane z airdropami, które wydaje mi się, że mogą tutaj mieć miejsce właśnie na sieci Tona i może to być właśnie taki ekosystem, który będzie pełen takich okazji, jeżeli chodzi właśnie o airdropy, ponieważ jest to takie dużo mniej oczywiste niż takie, powiedzmy, najbardziej hypowane airdropy jak w tej chwili Linea, Scroll, czy wcześniej ZK Sync, a tutaj powiedzmy, że mamy sporo przestrzeni jeszcze do tego właśnie, bo powstawały nowe projekty, które będą gdzieś tam tego typu właśnie akcje robiły, więc myślę, że warto jest się właśnie tym zainteresować, ponieważ TON blockchain cały czas, pomimo tego, że wspominałem o tej sieci po raz pierwszy jeszcze w grudniu, więc powiedzmy, że było to już jakieś 8 miesięcy temu, to cały czas uważam, że jest to sieć na bardzo wczesnym etapie. Tutaj jeszcze wszystko dopiero jest przed nami, wszystko będzie się dopiero gdzieś tam rozwijało i myślę, że warto jest tutaj po prostu mieć ekspozycję na te nowe projekty. Tak samo właśnie jak robiliśmy to na Notcoinie, starać się po prostu gdzieś tam te projekty nowe na samym początku wyłapywać, brać po prostu w nich udział, licząc między innymi właśnie na to, że ten airdrop po prostu tam również będzie. I takim nowym projektem, który obecnie gdzieś tam zacząłem sobie też rozgrywać, jest to projekt Fintopio, który jest takim walletem na właśnie Telegramie i co jest ciekawe, to fakt, że tutaj nie mamy tylko sieci Tona, tak jak powiedzmy na innych walletach na Telegramie, ale mamy tutaj tak naprawdę wszystkie sieci, jakich potrzebujemy, gdzieś tam Bitcoina, Ethereum oraz gdzieś tam wszystkie inne takie sieci AVM. No i tutaj w tej chwili możemy sobie właśnie farmić te tokeny HOLD, które będą tutaj takim głównym tokenem właśnie tego projektu. No i w tej chwili wygląda to w ten sposób po prostu, że wchodzimy sobie na tą aplikację i tutaj po prostu możemy sobie te tokeny farmić. W tej chwili robimy to w ten sposób, że możemy albo po prostu sobie tutaj właśnie kliknąć na ten farming i tam w ciągu tych chyba 7 godzin te tokeny będą nam się nabijały. Później pojawią się także różnego rodzaju taski, których jeszcze nie ma. Tutaj mamy także boost związany między innymi z zapraszaniem nowych osób, więc jest to powiedzmy taka gdzieś tam nowa aplikacja, która może coś tam zdziałać na rynku, więc ja osobiście tutaj biorę sobie właśnie w tym udział i staram się te tokeny HP jak najbardziej sobie farmić. No i tego typu właśnie miejsc, tego typu aplikacji na Telegramie będzie coraz więcej, ponieważ TON jako cały projekt będzie dążył do tego, aby po prostu przenosić wszystko jakby z Web3 właśnie na Telegrama, aby było to jak najbardziej takie dostępne dla powiedzmy osób początkujących, dla osób nowych w krypto, aby było to takie jak najbardziej user-friendly, więc tego typu aplikacji będzie powstawało coraz więcej, warto jest to obserwować. Warto również moim zdaniem śledzić oficjalne konto Tona właśnie na Twitterze, ponieważ oni tutaj często dodają informacje odnośnie nowych aplikacji, odnośnie nowych projektów, które tutaj się pojawiają, więc właśnie tutaj można ich sobie szukać. Oraz także wrzucę Wam jeszcze w opisie link do mojej własnej listy właśnie na Twitterze, gdzie mam zagregowane różnego rodzaju właśnie powiedzmy konta, projekty, które są związane z tą blockchain i tutaj możecie sobie właśnie również tego typu okazji po prostu szukać, więc tak reasumując, jeżeli chodzi o tą blockchain, to dla mnie w tej chwili obok gdzieś tam zgrywania sobie low capów, co wciąż robię, gdzieś tam staram się szukać tych nowych memecoinów, nowych projektów z potencjałem, to również staram się mieć właśnie ekspozycję na tego typu aplikacje, na tego typu okazje, które będą się pojawiały właśnie stricte w Telegramie. Ok, drugim miejscem, które również uważam, że warto jest mieć na uwadze, warto jest śledzić, co się tutaj dzieje, jest to ekosystem Berachain, który co prawda jeszcze nie wszedł w fazę mainnetu, cały czas jest to testnet, ale jest to moim zdaniem jeden z takich najciekawszych ekosystemów, jaki w najbliższym czasie ujrzy światło dzienne. I mówiąc najprościej, Berachain jest to projekt warstwy pierwszej, czyli budują oni swoją własną sieć, na której później będą mogły budować się inne projekty właśnie w tym ekosystemie. I to, co wyróżnia ten projekt, to przede wszystkim fakt, że mają tutaj oni taki ciekawy sposób konsensusu, który polega na Proof of Liquidity, czyli po prostu chodzi o to, że tutaj, aby po prostu brać właśnie udział w rozwoju tej sieci, aby brać udział w zatwierdzaniu transakcji, to będzie trzeba dostarczać po prostu płynność, za którą będziemy otrzymywali tokeny właśnie związane z Berachain, które będziemy mogli sobie używać właśnie w tym ekosystemie. Ogólnie rzecz biorąc, jest to projekt bardzo ciekawy, z bardzo ciekawym takim właśnie konceptem związanym z tym Proof of Liquidity, który przyciąga bardzo dużą uwagę wielu osób w świecie krypto. Mają oni też spore wsparcie od różnego rodzaju funduszy inwestycyjnych, które tutaj właśnie zainwestowały swoje środki w rozwój tego projektu. Zebrali oni już bardzo duże community również na swoim chociażby Twitterze, bo jest tutaj prawie już 900 tysięcy osób. No i już od dłuższego czasu tak naprawdę oni ten projekt rozwijają. Tutaj zaczęli oni robić to chyba w roku 2021, więc już naprawdę sporo czasu to rozwijają. No i najprawdopodobniej właśnie w tym roku ten projekt się ukaże. I to, co ja tutaj będę szukał dla siebie głównie, to jest po prostu staranie się wyłapywać projektów, które będą powstawały w tej sieci na samym początku. Czyli ja tutaj nie biorę udziału w tej chwili w farmieniu airdropa, ponieważ tutaj dosyć ciężko jest to robić. Tak naprawdę tutaj możemy jedynie brać udział sobie w testnecie i liczyć na to, że coś z tego będzie. Ja tego osobiście nie robię, a bardziej po prostu staram się obserwować rozwój tego ekosystemu oraz właśnie jeżeli on już wejdzie w fazę mainnetu, to będę starał się po prostu wyłapywać projekty, które będą tutaj powstawały jako pierwsze, ponieważ najczęściej właśnie jest tak, że tego typu ekosystemy, które gdzieś tam powstają, które gdzieś tam wchodzą właśnie w fazę mainnetu, no to często powstają tam różnego rodzaju projekty, memecoiny, które z uwagi na to, że są pierwsze, no to mają potencjał na to właśnie, aby gdzieś tam mocno wzrosnąć. Widzieliśmy to między innymi na TON Blockchain, gdzie chociażby takie projekty jak Redo robiły ogromne wzrosty. Więc to również będę starał się właśnie pod to pozycjonować oraz po prostu brać udział w rozgrywaniu tych pierwszych projektów, które będą tutaj powstawały. O dalszym rozwoju Berachain, o tym, kiedy będzie wchodził w fazę mainnet, będę informował was także na swojej grupie na Telegramie, także jeżeli was tam jeszcze nie ma, to zapraszam, aby tam sobie dołączyć. Ok, trzecie miejsce, a w zasadzie trend, który moim zdaniem jeszcze w tym roku będzie miał swoje 5 minut, jest to trend związany z RWA, czyli Real World Assets. Jest to oczywiście trend związany z projektami, które starają się tokenizować różnego rodzaju aktywa ze świata zewnętrznego, takie jak nieruchomości, samochody, kruszce oraz różnego rodzaju inne dobra i po prostu przenosić je na blockchain. Jest to trend, który tak naprawdę cały czas gdzieś tam w tle jest tak powiedzmy lekko Hypowany, pojawiają się tam jakieś większe, mniejsze wzrosty na tych projektach właśnie z tym związanych, ale nie było tutaj jeszcze aż takiej dużej hossy związanej właśnie z tym trendem. Takie większe wzrosty widzieliśmy na tym ekosystemie po tym, jak kilka miesięcy temu BlackRock zaczął tutaj ogłaszać właśnie, że będą oni brali udział w całym tym, powiedzmy, trendzie właśnie do tokenizacji różnych aktywów na blockchain. Tutaj sam także CEO BlackRocka mówił o tym, że jest to trend przyszłości i po prostu, że jest to nieuniknione, że właśnie ta tokenizacja różnego rodzaju dóbr będzie tutaj postępowała cały czas. No i tutaj jest taka spekulacja, że do roku 2030 cały ten sektor może być warty 16 bilionów dolarów. Tutaj nie chcę za bardzo wskazywać jakichś konkretnych projektów, które gdzieś tam warto jest mieć. Moja strategia polega po prostu na tym, że staram się właśnie pozycjonować pod takie projekty najlepsze, które uważam, że mają największy potencjał na to, aby rosnąć. Już kilkakrotnie wspominałem o tego typu projektach, między innymi mówiłem o TokenFi, który właśnie jest jednym z takich moich tutaj topowych projektów. No i oczywiście także Ondo, które trzymam sobie na long term. I tutaj też wspólnie zgrywaliśmy listing tego tokena. Miało to miejsce jakoś w połowie stycznia, dokładnie 18 stycznia tutaj właśnie był listing tego tokena. Można było kupić go sobie spokojnie nawet po cenie 0,08. No a w tej chwili jest to ponad 1 dolar, a w swoim szczycie Ondo dobiło do dolara prawie 50, więc spokojnie można było tutaj od listingu zrobić jakieś razy 15, razy 20, w zależności od tego, kto kiedy wchodził. No i tak jak właśnie pisałem tutaj 18 stycznia, jest to dla mnie projekt taki na long term, jest to zdecydowany lider, jeżeli chodzi o cały trend właśnie RWA, więc tutaj między innymi ten token sobie trzymam. Więc jeżeli chodzi o ten trend, o powiedzmy to miejsce do szukania okazji, to uważam, że warto jest sobie po prostu wybrać kilka takich projektów, które gdzieś tam fundamentalnie Wam pasują, w które wierzycie i po prostu starać się pod nie pozycjonować. W tej chwili o całym trendzie RWA jest jeszcze dosyć cicho, tak naprawdę tutaj niewiele się dzieje, ale uważam, że przyjdzie taki czas, że po prostu ten trend będzie miał swoje 5 minut, że będzie on mocno hypowany, że właśnie różnego rodzaju instytucje będą tutaj ten trend ciągnęły nam do góry. A gdybyście chcieli kupić sobie takie projekty jak chociażby Ondo czy TokenFi, to oba z nich są dostępne na giełdzie Bybit. Jeżeli nie macie tutaj jeszcze konta, to poniżej macie link do rejestracji, dzięki któremu otrzymujecie kilka bonusów na start, między innymi 30 USDT z dokonania pierwszej wpłaty na minimum 100 dolarów, czyli po prostu zakładacie konto, robicie KYC i robicie wpłatę na 100 dolarów, czy to w krypto, czy w dolarach, złotówkach, nie ma to znaczenia, i otrzymujecie właśnie to 30 USDT do wykorzystania na giełdzie. No i także mając właśnie konto z tego linku poniżej, macie dostęp do naszej sekcji VIP na Discordzie Koszar Tradingu, gdzie każdego dnia nasi traderzy wrzucają różnego rodzaju informacje, swoje zagrania, jakieś analizy związane z tym, gdzie obecnie się znajdujemy. Tutaj między innymi Subet robi, Biniu oraz kilku innych naszych traderów, którzy właśnie każdego dnia gdzieś tam dzielą się swoimi przemyśleniami oraz zagraniami. Tutaj macie także zakładkę rezultaty VIP, gdzie możecie sobie zobaczyć właśnie, jakie tutaj wyniki robią osoby, które tego VIP-a mają. Tutaj często te wyniki są naprawdę bardzo lukratywne, więc jeżeli ktoś z Was interesuje się tradingiem, chcielibyście mieć dostęp właśnie do tego typu zagrań oraz informacji, to wchodzicie sobie właśnie w link poniżej, gdzie przeniesie Was to do Discorda i następnie tutaj w zakładce odblokuj dostęp VIP macie instrukcję, gdzie wszystko krok po kroku macie opisane, co i jak należy zrobić, aby właśnie tą rolę VIP sobie odebrać. Ok, czwartym miejscem, takim czwartym trendem, który uważam, że w tym roku będzie miał jeszcze swój czas, no i w tej chwili także ma on swój czas, jest to trend związany z PolitiFi. PolitiFi jest to stosunkowo nowy trend na rynku kryptowalut, który powstał nam kilka miesięcy temu. No i jest to trend związany z po prostu politykami, głównie tymi ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj największym tego typu tokenem jest oczywiście token MAGA, czyli token związany z Trumpem, który w tej chwili ma market cap na poziomie 377 milionów. No i ma on tutaj w ciągu 7 dni dosyć duże wzrosty, które są związane oczywiście z ostatnim zamachem na Donalda Trumpa. Tutaj bardzo mocno właśnie projekty z tym związane poszły do góry. Między innymi był to token FIGHT, o którym między innymi też pisałem na swoim Telegramie, w momencie kiedy był on tutaj jeszcze gdzieś chyba na 6 milionach market capu, no a w tej chwili jest to już ponad 40. No i jest to oczywiście token nawiązujący do tego słynnego okrzyku Trumpa właśnie po tym zamachu. No i tutaj bardzo mocno on zyskuje na wartości. No i po prostu, aby ten trend skutecznie rozgrywać, aby tutaj wiedzieć po prostu, w jakie projekty wchodzić obecnie, z których wychodzić, no to trzeba po prostu śledzić to, co się właśnie dzieje, szczególnie w Stanach, jeżeli chodzi teraz o sytuację z wyborami, ponieważ uważam, że to właśnie do tego momentu wyborów będzie ten trend jeszcze tutaj cały czas nam rósł na sile, a później raczej zacznie nam on spadać, ponieważ cała ta narracja związana właśnie z wyborami, z oczekiwaniem na coś, po prostu zacznie nam słabnąć, ale do tego czasu, czyli powiedzmy do jesieni tego roku, tutaj może pojawić się jeszcze sporo nowych okazji. Tutaj jeżeli chodzi o same tokeny z Trumpem, tak naprawdę teraz każdego dnia powstają nowe, które tutaj robią bardzo fajne wyniki, więc jakby tutaj jeżeli ktoś chce brać udział właśnie w rozgrywaniu tego trendu, no to po prostu należy wiedzieć, co dzieje się w tej chwili, ponieważ tutaj ta narracja bardzo szybko się zmienia. Jeszcze kilka dni temu mieliśmy narrację związaną z tym, że tutaj pani Kamala Harris, która zostanie wybrana na jakby kandydata na prezydenta zamiast Donalda Trumpa, no i tutaj właśnie były spore wzrosty, można było fajnie ten jakby moment wyłapać, tutaj można było zrobić na to nawet 600% profitu, jeżeli ktoś powiedzmy wchodził tutaj na dołkach. No a teraz w tej chwili nie ma tutaj w ogóle żadnej narracji, ponieważ cała przeniosła się znowu na Trumpa w związku z ostatnim zamachem, więc jest to taki powiedzmy trend dosyć dynamiczny, który mocno się zmienia i po prostu w zależności od tego, co dzieje się obecnie w polityce, który kandydat powiedzmy radzi sobie lepiej, no to właśnie te tokeny rosną też najbardziej. Więc ja osobiście tutaj staram się pozycjonować pod te powiedzmy takie najlepsze tokeny, które związane są głównie z postacią Donalda Trumpa. Tutaj jest ich tak naprawdę kilka różnego rodzaju. Staram się właśnie mieć pod nie ekspozycję i właśnie do czasu wyborów po prostu ten trend sobie rozgrywać, ale robię to także z tego powodu, że śledzę to, co się dzieje właśnie w polityce, śledzę to, co się dzieje tam w Stanach, jeżeli chodzi o wybory. No i na podstawie tego staram się gdzieś tam reagować, odpowiednio swój kapitał przenosić z tokenu na token. Ok, i ostatnim trendem, który moim zdaniem jeszcze w tym roku także powróci i będzie miał swoje znowu gdzieś tam, może nie 5 minut, a nawet dłużej, jest trend związany z projektami wokół Matta Furiego. I Matt Furie jest to postać, którą pewnie część z Was kojarzy. Jest to osoba, która stworzyła takie postacie jak chociażby Pepe. Jest on jego twórcą, czyli po prostu on tworzył różnego rodzaju komiksy, w których właśnie te postacie się pojawiały. No i on jest ojcem takich projektów jak właśnie Pepe, jak chociażby Bread na Base, który ma w tej chwili market cap powyżej 1,3 miliarda dolarów, jak chociażby Andy, czy także chociażby Landwolf. No i ostatnio także powstały różnego rodzaju projekty nawiązujące do samej postaci Matta Furiego, między innymi jest token MAT. No i to jest taki trend, który moim zdaniem jeszcze w tym cyklu powróci. Głównie z uwagi na to, że jakby, no nie wydaje mi się, żeby memecoiny po prostu odeszły w zapomnienie. Tutaj w tej chwili trochę narracja z tym związana nam ucichła, no bo tutaj wszystko tak naprawdę gdzieś tam przykryła ta sytuacja z Donaldem Trumpem i cała narracja, cały kapitał przeniósł się do projektów związanych właśnie z tym, ale uważam, że tego typu właśnie projekty, które są gdzieś tam powiązane z Mattem Furym, dalej będą radziły sobie dobrze, no bo jakby są to takie projekty największe, jeżeli chodzi w tej chwili o rynek krypto. I to, co ja staram się tutaj robić, to przede wszystkim gdzieś tam mam niektóre z tych projektów takich największych właśnie związanych z Mattem Fury, między innymi trzymam sobie Andy, trzymam także sobie Bread, który uważam, że może być takim jednym z największych tokenów na całej sieci Base. No i po prostu staram się pozycjonować właśnie pod tego typu projekty, które nawiązują do postaci Matta Furiego. Mam także token MAT, który jest takim powiedzmy bezpośrednim nawiązaniem właśnie do jego postaci. Tutaj warto również śledzić oficjalne konto Matta Furiego na Twitterze, ponieważ jeżeli będą tutaj pojawiały się jakieś nowe, nie wiem, obrazki, jakieś tam nowe pomysły, no to tutaj także może mieć to przełożenie właśnie na projekty, które będą powstawały w tym trendzie i po prostu gdzieś tam wyłapywanie ich na wczesnym etapie może sprawić, że uda się na tym zrobić najwięcej. I generalnie jest to taki trend, powiedzmy, bardzo niszowy. Tutaj jakby on jest stricte przeznaczony do osób, które interesują się memecoinami. Być może część z Was tego nie lubi, część z Was nie bierze w tym udziału. I oczywiście nie każdy musi to robić, ale chciałem właśnie wskazać taki, powiedzmy, mini trend, który moim zdaniem jeszcze w tym cyklu nam powróci i który ja tutaj staram się obserwować i właśnie także się pod niego po prostu pozycjonować. Ok, słuchajcie, więc w tym filmie to było na tyle. Przedstawiłem Wam 5 miejsc, w którym moim zdaniem warto jest szukać okazji w tym cyklu. Oczywiście nie chodzi o to, aby teraz skupiać się na każdym z nich i gdzieś tam swoją uwagę tak bardzo rozpraszać. Bardziej chodzi mi po prostu o to, aby wskazać Wam takie jakieś kierunki, gdzie rynek może pójść, gdzie kapitał może nam płynąć dalej i po prostu które trendy mają moim zdaniem większy potencjał do tego, aby w tym roku jeszcze być na fali. Także w mojej opinii jest to takich 5 miejsc, gdzie warto jest właśnie działać, gdzie warto jest po prostu gdzieś tam obserwować, co się dzieje i po prostu pozycjonować się pod to, co tam będzie się pojawiało. No i oczywiście szukać tam okazji, które dadzą nam największy profit, no bo o to nam tutaj wszystkim chodzi. Jeżeli chcecie mieć więcej tego typu informacji, to wpadajcie na moją grupkę na Telegramie, gdzie każdego dnia dzielę się podobnymi treściami. A za dzisiaj Wam już dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!